Dziś zapraszamy Was do testu Lumixa S jeden H, który walczy o tytuł najlepszego bezlusterkowca. Zamierzamy go wnikliwie przetestować. W tym celu sprawdzimy, jak wypada przy pracy i jak radzi sobie w wysokich temperaturach. No może nie do końca w takich warunkach, ale poddamy go testowi pracy pod obciążeniem w wysokiej temperaturze. Ale to za chwilę. Sprawdzimy również najważniejsze funkcje i postaramy się odpowiedzieć na pytanie, czy konkurencja powinna być przerażona? Zanim zaczniemy, zapraszam do subskrypcji kanału. Na naszym kanale znajdziecie nowości wideo i inne ciekawe rzeczy ze świata filmu. Na początku zobaczmy, co o Lumixie S jeden H mówią znani vlogerzy, którzy już wcześniej testowali aparat.
This camera really surprised me. It is way more than I expected. If I wasn't running this YouTube channel and was back doing my old corporate documentary film job, I would probably own an S one H, and that would be my daily driver, you know, for a sub five thousand dollar camera.
To był znany i lubiany Caleb Pike z D S L R Video Shooter, a teraz Steve Dent z kanału InGadget.
That Panasonic's full frame S one H is the best mirrorless camera on the market for video.
Zobaczmy jeszcze, co o S jeden H mają do powiedzenia chłopaki z kanału The Hybrid Shooter.
The S one H is a great camera, the price is really good for what it does, so I can recommend it as an A camera for independent filmmakers and also as a B camera for larger productions.
Zacznijmy od tego, że Lumix S jeden H to aparat pełnoklatkowy. Zapytacie, po co pełna klatka do filmu? Oczywiście, że większość kamer na świecie ma mniejsze przetworniki i można nimi kręcić świetne filmy. Ale po pierwsze, pełna klatka pozwala na większe rozmycie tła, dzięki czemu obrazek wygląda bardziej kinowo, cinematycznie, oraz aparaty pełnoklatkowe zwykle lepiej widzą w nocy, lepiej nadając się przez to do kręcenia filmów w ciemnych warunkach. Ale po drugie, S jeden H to nie tylko aparat do filmu, ale również świetny aparat fotograficzny, a pełna klatka w przypadku aparatu Pro to po prostu standard.
S jeden H już testujemy od pewnego czasu, ale dzisiaj chcieliśmy wziąć Was na małe zlecenie. Jesteśmy w tym momencie w pizzerii Incredible w Krakowie na Dietla i robimy tutaj taki mały b-roll dla tej pizzerii. No i przy okazji zobaczymy, co warta ten aparat.
Dziś zdecydowaliśmy, że film dla pizzerii wykonamy właśnie Lumixem, bo to idealne narzędzie do tej pracy. Zależy nam na dużym rozmyciu tła oraz przede wszystkim na dużym zwolnieniu slow motion. S jeden H oferuje nawet sto osiemdziesiąt klatek w FullHD, dzięki czemu film możemy zwolnić siedmiokrotnie i daje nam to całkowitą wolność w zmianach tempa w poszczególnych klipach. Warto dodać, że Lumix jako jeden z niewielu oferuje sto osiemdziesiąt klatek wśród bezlusterkowców oraz jako jedyny pełnoklatkowiec pozwala na tak duże zwolnienie waszych filmów. Dziś poddamy S jeden H dużemu wyzwaniu. Zapewne wiecie, że wiele bezlusterkowców ma problem z przegrzewaniem. Gdy nagrywamy w lecie, po jakimś czasie aparat się grzeje i w wyniku tego w pewnym momencie się wyłącza. Czy S jeden H jest lepszy? Producent twierdzi, że tak. Sprawdźmy zatem.
Na początku sprawdzimy, czy rzeczywiście aparat może działać bez przerwy nagrywając sześć K, nawet w wysokiej temperaturze. W tym celu wrzucimy go do piekarnika. No może to trochę przesada, ale spreparujemy warunki z Sahary i będziemy nagrywać ciągiem, aż aparat się nie wyłączy z przegrzania. W tym celu przygotujemy specjalistyczny, no powiedzmy nagrzewacz, który zasymuluje wysoką temperaturę na zewnątrz. Włączamy, a tymczasem przechodzimy do testu.
To, czym Lumix S jeden H wyróżnia się szczególnie jeśli chodzi o pełnoklatkowce, to zdecydowanie ilość trybów, które tutaj jest. Przede wszystkim oczywiście flagowy tryb sześć K. W tym momencie to nie jest standard, jeśli chodzi o um, pełnoklatkowce, jeśli chodzi o bezlusterkowce. E, druga sprawa, jest tutaj naprawdę mnóstwo, mnóstwo innych trybów cztery K w pięćdziesięciu klatkach, w dwudziestu pięciu klatkach.
Zapytacie, po co dziś sześć K? Więc odpowiem, że aparat kupiony w tym momencie musi być na czasie przez co najmniej kilka następnych lat, a wtedy zapewne sześć K w telewizorach będzie absolutnym standardem. Ale co najważniejsze, nagrywając w sześć K już teraz zawsze możemy skalować na przykład do cztery K lub FullHD i przyciąć ekran tak, żeby usunąć z niego na przykład niepożądane elementy lub lepiej skadrować, aby ujęcie było lepsze. Warto jeszcze dodać, że aparat ma rozbudowane tryby anamorficzne, dzięki czemu z dedykowanym obiektywem możemy uzyskać prawdziwie kinowy obraz i kultowe flary. No i troszeczkę mniej pocieszające jest to, że tryb cztery K w pięćdziesięciu i sześćdziesięciu klatkach działa w kropie jeden pięć.
Ale co najważniejsze, większość z tych trybów aparat oferuje w dziesięciu bitach i w kolorze cztery dwa dwa.
Ale co daje te dziesięć bitów? Przede wszystkim daje to, że kolorowanie i color grading jest tu znacznie łatwiejszy niż w pozostałej w tym momencie konkurencji pełnoklatkowej, która oferuje kolor tylko ośmiobitowy. Ale czy te dziesięć bitów tak na co dzień jest użyteczne? W tym momencie to sprawdzimy. Nagrałem trzy klipy, jeden z dobrze ustawionym balansem bieli, drugi z źle ustawionym balansem bieli o trzy tysiące kelwinów za dużo i trzeci z źle ustawionym balansem bieli o trzy tysiące kelwinów za mało. Zobaczmy, czy będziemy w stanie odzyskać naturalny kolor przy tak dużym błędzie. Jak widzicie, kolory w obydwu przypadkach prawie całkowicie udało się odzyskać. Kolor dziesięciobitowy jest więc dużą zaletą i brawa dla Panasonica, że dał je nam w S jeden H, czym zresztą też był pierwszy w swoim G H pięć już kilka lat temu.
Bardzo dobrze robi odginany ekran teraz.
O wyświetlaczu L C D mówiliśmy już w wcześniejszym filmiku. Tutaj gdzieś zobaczycie link do niego. Natomiast ja jeszcze raz powtórzę, że połączenie tych dwóch systemów odchylania moim zdaniem jest świetnym pomysłem, bo zawsze w każdej płaszczyźnie mamy dobry, wygodny podgląd na to, co się dzieje aktualnie w scenie. Dla mnie jest to bardzo wygodne rozwiązanie, dlatego o tym jeszcze raz powtarzamy.
Do tego L C D jest naprawdę dobrej jakości, jest bardzo jasny, nawet przy dużym słońcu wszystko widać. Jakość L C D oceniam sto na sto. Do tego też fajne jest rozwiązanie z możliwością zwiększania lub zmniejszania wielkości wizjera wizualnego.
Naprawdę fajnie, że producent zwrócił uwagę na takie detale, które mogłoby się wydawać nie są zbyt ważne, ale jak już to przetestujemy i przyzwyczaimy się do tego, nie możemy bez tego żyć.
Muszę Wam przyznać, że po takiej prawdziwej robocie S jeden H tak naprawdę doceniam to, że to jest jednak spory aparat, sporych rozmiarów. Do takich ujęć właśnie, które są realizowane ręcznie, no jest niesamowity, naprawdę. Oczywiście to nie jest na pewno aparat do damskiej torebeczki albo do takiego małego plecaka, którym wybieracie się w góry, ale no to jest narzędzie przede wszystkim pro i naprawdę jeśli chodzi o pro, to się sprawdza.
Aparat jest duży i świetnej jakości. Zbudowany jak czołg, może służyć również za broń, jeśli ktoś was napadnie. Myślę, że jakość wykonania jest na najwyższym poziomie. Nie sposób się tu do niczego przyczepić. Jeśli masz dość małych aparatów, to S jeden H tym bardziej jest dla ciebie.
Producent podaje, że jest on bardzo odporny na warunki pogodowe. My wpadliśmy na taki pomysł, żeby go przetestować pod prysznicem, jaka będzie jego odporność na deszcz. No ale ludzie z Panasonica, którzy nam przysłali ten aparat, za co dziękujemy, chyba nie byliby zachwyceni <laughs> takim pomysłem.
Jak na sprzęt Pro przystało, menu zawiera tryliony ustawień, jest zorganizowany w przystępny sposób, ale do tego Panasonic zdążył już nas przyzwyczaić. Sterowanie przyciskami to przyjemność, szczególnie dzięki temu, że aparat jest takich rozmiarów.
Dzisiaj był dobry moment na to, żeby przetestować stabilizację. Mamy tutaj obiektyw jeden cztery pięćdziesiąt niestabilizowaną, bo jak wiecie, Lumixy działają w ten sposób, że mogą te dwie stabilizacje, i wewnętrzna matrycy, i stabilizacja z obiektywu współdziałać. Wtedy jest jeszcze znacznie większa, znacznie lepsza stabilizacja. Natomiast dzisiaj kręcimy wszystko z ręki, pracujemy tylko na wewnętrznej stabilizacji matrycy i zobaczcie, jak to wygląda. Jak widzieliście, stabilizacja działa naprawdę świetnie. Do tego jeszcze bardzo pomaga to, że grip jest bardzo dobry, że ten aparat jest właśnie większy troszeczkę i cięższy. To pozwala na to, żeby te ujęcia z ręki były dużo bardziej stabilne. E, oczywiście do takich stabilnych ujęć potrzebna jest też dobra ręka, trzeba troszeczkę poćwiczyć, musicie troszeczkę poćwiczyć. Nie wyobrażam sobie w tym momencie aparatu bez stabilizacji e, do takich rzeczy. E, tym bardziej, że tutaj też chodzi o to, żeby to wszystko było takie bardzo dynamiczne. Jeśli mielibyśmy statyw albo monopod, na pewno nie byłby możliwy taki zakres ruchu, więc akurat to narzędzie jest świetne do tego, co robimy dzisiaj. No i uważam, że też stabilizacja w tych czasach jest absolutnie konieczna. Fajnie, że S jeden H to ma.
A tymczasem zobaczmy, co u naszego gorącego obiektu badań. Na razie działa bez zarzutu.
W Panasonicu mamy możliwość nagrywania na dwie karty S D X C. W wielu aparatach jest albo jedno złącze X Q D, albo są łączone z C-Fast.
Przeważnie te karty są dużo droższe niż S D. Dla bezpieczeństwa wystarczy nagrywać na dwie karty S D i tutaj właśnie w Panasonicu takie rozwiązanie wybrali, co mi się naprawdę bardzo podoba. W mojej opinii jest to świetny pomysł.
A teraz porozmawiajmy troszeczkę więcej o systemie, czyli o obiektywach, jakie w tym momencie są dostępne, co jest planowane i z jakimi szkłami możemy w tym momencie pracować z S jeden H.
Moi drodzy, kupując aparat wchodzimy w pewien system, to jest tak jak małżeństwo. Tutaj mamy system Leica L. Oczywiście są nowe obiektywy od Panasonica. W tym momencie mamy tutaj jeden z nich, to jest pięćdziesiąt jeden cztery, dwadzieścia cztery do siedemdziesiąt dwa osiem, świetny obiektyw, standardowy zoom. Mamy również siedemdziesiąt do dwieście cztery zero. W tym momencie praktycznie wszystko to, co chcecie, macie dostępne, jeśli chodzi o obiektywy Lumixa. Tutaj mamy możliwość zastosowania wielu, wielu adapterów. Zarówno obiektywy Sony nam tutaj będą działać, obiektywy Canona również, ale co jest najciekawsze, to jest to, że mamy przecież dostęp do wielu bardzo dobrych Sigm. Jeśli chodzi o ten system, on się też bardzo dynamicznie rozwija. Te obiektywy oczywiście są w cenach, powiedziałbym, takich jak konkurencja. Chcielibyśmy, żeby były tańsze. Oczywiście bardzo bym chciał, żeby takie szkło można było taniej kupić. No niestety za jakością Pro idzie też cena. Są to, są to naprawdę świetne, ostre obiektywy od pełnej dziury. Naprawdę miazga tutaj się dzieje.
Sigma proponuje już teraz szereg swoich świetnych obiektywów z mocowaniem L, co praktycznie w tym momencie czyni z tego systemu kompletny. Mamy tu świetne i w dobrych cenach zoomy dwadzieścia cztery do siedemdziesiąt dwa osiem, szerokokątny czternaście do dwadzieścia cztery dwa osiem, a także nowa gwiazda Sigmy, szczególnie poszukiwana do zdjęć trzydziestka piątka jeden dwa.
Nie wyobrażam sobie, żeby aparat tej klasy i w takiej cenie nie radził sobie dobrze w złych warunkach oświetleniowych. No i rzeczywiście S jeden H radzi sobie świetnie. W dodatku producent wyposażył go w nowe, innowacyjne rozwiązanie, jakim jest podwójne natywne I S O. Pozwólcie, że wytłumaczę Wam, o co chodzi. Większość sensorów w aparatach ma jedno natywne I S O, więc gdy zwiększamy jego wartość, żeby nagrać coś w trudnych warunkach oświetleniowych, procesor po prostu podaje więcej prądu na sensor, co zwiększa jego czułość, ale też zwiększa zaszumienie obrazu i sprawia, że aparaty szybciej się grzeją. Sensor Lumixa ma podwójne natywne I S O, dzięki czemu aparat działa bardziej optymalnie i na zewnątrz, i wewnątrz, gdy mamy troszeczkę mniej światła. No i też dzięki temu obrazek jest mniej zaszumiony, a procesor też zużywa mniej energii.
Zaglądamy do naszego podgrzanego przyjaciela. Test trwa nadal. Zanim przejdziemy do najważniejszego, czyli jakości obrazka, jeszcze jedno ważne pytanie. W linii S Panasonica mamy trzy aparaty: S jeden, S jeden R i omawiany S jeden H.
S jeden R jest raczej dla fotografów, więc pozostają na placu boju dwa. Zapytałem więc ambasadora marki Lumix, utalentowanego fotografa i filmowca, który z tych aparatów by wybrał, jeśli miałby wybrać tylko jeden.
I think this is such a difficult question, and actually, as a professional photographer, I think it's um, important to not try to have one camera for all. If you are more into video, say weddings, video and photo, I would say S one or S one H. What does S one H bring to the table? Well, S one H is an S one, uh, not exactly, but it has an S one photo functionality built in and gives you all the extra ability to actually grow your business into even cinematic realms. So I find the S one H the most appealing because I see our market is not changing, but is already changed. We are already in half, half of us read photography and video, and we are creators, we are storytellers. I mean, my work depends on being relevant, uh, for an audience. So I think as a photographer and as a filmmaker, um, I really like the S system as a trio, as the, the three of them. If you really push, you know, you have to take one and you jump out of the plane, you have to work, I will probably take an S one H.
Aparaty i kamery Panasonica zawsze słynęły z dobrych baterii, no i tutaj jest podobnie. Co prawda bateria jest dosyć sporej rozmiarów, ale dzięki temu magazynuje na tyle energii, że dwie baterie wystarczą na cały dzień zdjęciowy. Dzisiaj kręciliśmy kilka godzin, no i zużyliśmy dopiero pół baterii.
Do tego baterię można ładować bezpośrednio w aparacie poprzez złącze U S B C, więc nie dostaniecie już zawału, jeśli na zleceniu okaże się, że nie zabraliście ze sobą ładowarki. Lumix jest już mocno podgrzany. Myślę, że temperatura jest już na poziomie płonących lasów Australii, ale aparat nadal nagrywa.
No ale co najważniejsze w każdym aparacie jest, zawsze to powtarzamy, to oczywiście obrazek, to jest zdecydowanie najważniejsza sprawa. No i oczywiście do, dostęp do obiektywów również, dlatego że to nie tylko sensor i aparat tworzy obrazek, ale również obiektyw. Jeśli chodzi o obrazek Lumixa S jeden H, no to jest naprawdę, no jest świetny. To po prostu jest jedno słowo. Chciałbym tam znaleźć naprawdę jakieś minusy, ale jeśli chodzi o sam color science, czy, czy tony skóry, czy to jak ten aparat wypada w takich bardzo różnych warunkach oświetleniowych, zawsze jest dobrze. Aparat jest zgodny kolorystycznie nie tylko z serią G H, czyli na przykład mając aparat G H jako B-kamerę spokojnie możemy nagrywać z Lumixem S jeden H i wszystko w tym przypadku będzie do siebie pasować, ale również on jest zgodny kolorystycznie z, ze swoim starszym bratem, możemy chyba tak nazwać, właściwie starszym bratem, kamerą, kamerą z Varicamem.
Co ważne w przypadku jakości obrazka, to tryb logarytmiczny. Jest to tryb, który używamy, gdy potrzebujemy większego zakresu tonalnego, czyli gdy nagrywamy w jednym ujęciu bardzo jasne i bardzo ciemne obiekty. W Panasonicu tryb logarytmiczny jest bardzo dobry. Nawet przy agresywnym kolorowaniu nie powstają artefakty, na przykład banding znany z innych aparatów. Co słychać w tropikach? Lumix nadal nagrywa.
Temperatura przekracza już chyba tą z pieca pizzy, którą dziś nagrywaliśmy. Aparat jest nadal niewzruszony. Myślę, że damy mu już spokój, absolutnie nie zanosi się na to, żeby delikwent miał się złamać. Potwierdzamy zatem, w S jeden H problem z przegrzewaniem nie występuje. Można nim kręcić na okrągło nawet w tropikach.
Odwieczne pytanie, aparat czy kamera? Moi drodzy, to jest i aparat, i kamera. To jest aparat hybrydowy. Zdecydowanie nadaje się do robienia naprawdę wysokiej jakości zdjęć. To już nie są aparaty te bezlusterkowce tańsze, tylko tutaj naprawdę zdjęcia są na najwyższym poziomie, a do tego jest to naprawdę świetne narzędzie, jeśli chodzi o film. Ten aparat jest przede wszystkim dla profesjonalistów, dla tych, którzy zarabiają, dla tych, którzy już w tym momencie kupując aparat nie chcą być zaskoczeni za dwa lata, że, że będą zmuszeni do kupienia nowego aparatu, że tutaj coś brakuje. Wszystko, co, co jest w tym momencie i za rok, i za dwa lata będzie na fali, ten aparat na pewno ma. Jeśli chodzi o cenę, no cóż, cena jest, jest pro. Jeśli na przykład wasz budżet jest mniejszy, ale chcielibyście mieć ten aparat, to można kupić na przykład jeden S jeden H i drugi na przykład S jeden, który jest znacznie tańszy jako B-kamerę. Albo też S jeden, który jest też świetnym tak naprawdę aparatem. Polecam go wszystkim tym, którzy nie boją się wejść w, w sprzęt zupełnie profesjonalny, którzy przede wszystkim chcą zarabiać, chcą mieć aparat i chcą rozwijać swój biznes.
Odpowiedzmy jeszcze na pytanie. Czy konkurencja powinna być przerażona? Na pewno nie będzie jej łatwo przebić tak dopracowanego aparatu jak S jeden H, który w tym momencie jest najlepiej wyposażonym aparatem pełnoklatkowym jednocześnie do filmu i zdjęć. JestHyper, poleca.
No a na dzisiaj, moi drodzy, to już tyle. Jeśli macie jakieś pytania na temat tego aparatu, czy w ogóle jakieś pytania do nas, to tam na dole macie em, takie okienko, w którym możecie napisać komentarz. Jak zwykle na wszystkie odpowiadamy. E, pamiętajcie oczywiście o subskrypcji, o lajkach, a w tym momencie ja się z wami żegnam. E, trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia.